Jesień nie tylko życia, niewątpliwie należy do seniorów. Po uroczystościach, które odbywały się w Krośnie Odrzańskim, teraz przyszła kolej na Osiecznicę. Tam po raz dziewiętnasty zorganizowano imprezę dla seniorów.
Tego typu uroczystość została zorganizowana przede wszystkim przez wzgląd na pamięć o wszystkich osobach. Nie będę już mówił seniorów, ale bardziej doświadczonych mieszkańców Osiecznicy, po to, żeby się spotkać, porozmawiać, jeszcze trochę na siebie popatrzeć, ponieważ życie jest bardzo szybkie, bardzo szybko odchodzimy z tego świata, więc uważam, że warto się spotykać, warto rozmawiać, warto ze sobą po prostu przebywać.
Na uroczystość zostały zaproszone osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia. Co ważne, mnóstwo osób zaangażowało się w przygotowanie spotkania. To także wyraz szacunku dla seniorów.
Każda para rąk do takiej pracy, takiej, e, której nie, której nie zawsze, którą nie zawsze można zobaczyć, czyli ustawianie stołów, nakrycie, trzeba e, wynieść, przynieść, ustawić. Jest to taka praca, która nie zawsze e, jest brana pod uwagę, a jest niezbędna, żeby to wszystko w efekcie końcowym mogło wyglądać ładnie i żeby się ładnie prezentowało.
Impreza w Osiecznicy pokazała, że nawet dziewięćdziesięciolatkowie mają ochotę i przychodzą na takie spotkania.